Cześć, z tej strony fan dekielków. Dzisiaj wam pokażę rejestrację z Dubaju plus banknot, ale banknot trochę będzie później. Film będzie trwał 10 minut. To jest taka dubajska z krajów arabskich. Ja ją sam zrobiłem. <clears throat> Taką ładną dubajską. Z Dubaju mam. I bardzo ładny <clears throat> w komplecie. No i tak wygląda. Tak wygląda. Ja ją tutaj, tu jest zataśmowana, to jest przeze mnie. Zataśmowałem. Bardzo ładna. Właśnie będę. I już zaraz pokazuję, już pokazuję banknot. Ta się nadaje do kolekcji. Ładna. To jest banknot. <clears throat> To jest banknot <clears throat> z jakichś krajów arabskich. <clears throat> I <clears throat> właśnie bym z chęcią ten banknot bym wam pokazał. Nawet tak wygląda.
Przybliżę. To jest 5 Arabów. Nawet piszę. United Arab Emirates Central Bank. Czyli to jest Zjednoczonych Emiratów Arabskich, tak jak moja rejestracja. Nawet nie wiem. <clears throat> Będę pokazywał twarz, ale raz będę pokazywał twarz, a raz nie będę pokazywał twarz. Wiecie? Nie będę wam pokazywał, raz nie będę pokazywał twarz, a raz będę wam pokazywał twarz. A nawet jest taka wiadomość, że ten banknot był przekazany do mojego domu przez mojego szwagra, który dał mi na Boże Narodzenie i <clears throat> nawet banknot wygląda tak. To jest, może kojarzycie, może ktoś kojarzy mojego szwagra, a ktoś na pewno nie kojarzy. Bardzo ładny. I nie piszcie w komentarzach, bo komentarze są wyłączone. <clears throat> No i będę kończył. Już będę kończył. No to trzymajcie się. W zeszłym roku pokażę odznaki i tablice. No to cześć.